Let's go, girls.
Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Kochani, ja do Was dzisiaj z okazji Dnia Kobiet, który już się kończy, dlatego że już jest dwudziesta trzecia dwadzieścia dwie, więc zostały nam niecałe czterdzieści, zostało nam niecałe czterdzieści minut, żeby świętować. Ja ym, świętowałam tak skromnie, właściwie jak co roku, ponieważ e, raczej nie świętuję Dnia Kobiet e, z prostego powodu. A za chwilkę się dowiecie, z jakiego. I możecie sobie pomyśleć, że jestem y, jakąś niepoprawną feministką, ale y, z drugiej strony też mam takie przekonanie, że ile jest definicji feminizmu, tyle my możemy też y, właśnie różnych argumentów używać. To jest, nie, nie, dopóki nie ma jednoznacznej definicji, nie uważam, żeby cokolwiek było niepoprawne. Moi drodzy, czy też moje drogie panie, bądź grzeczna, bądź miła, zawsze. Nie przeklinaj, nie przystoi. Kobieta z papierosem nie wypada. E, czy ugotowałaś już mężowi obiad i czy oby na pewno porządnie zatroszczyłaś się o domowe ognisko? Ja temu wszystkiemu mówię nie. Mm. Nie dlatego, że jestem kobietą, mówię to dlatego, że jestem człowiekiem. Będę grzeczna? Tak. Jeśli ktoś będzie grzeczny wobec mnie. Będę miła? Tak. Jeśli ktoś będzie miły wobec mnie. E, czy nie będę przeklinać? Hmm. Zwykle tego nie robię. Ale jak mnie poniesie słowiańska fantazja, gdy ktoś mnie mocno sfrustruje lub wkurzy po prostu, to raczej się nie pohamuję. Czy nie będę palić? Nie będę. Nie dlatego, że jestem kobietą, ale dlatego, że nie lubię. Gdybym była mężczyzną, po prostu też bym nie paliła, bo to nie dla mnie. Um, czy będę dbać o domowe ognisko? Będę. Z kimś. Jeśli mam dom i mam domowe ognisko, to moi drodzy, o domowe ognisko zawsze, zawsze dba się wspólnie. To nie jest tak, że jedna osoba coś zbuduje. Jak się buduje małżeństwo, to małżeństwo jest, jesteśmy w stanie zbudować tylko we dwójkę. Mąż i żona. Związek partner, partnerka. Inaczej się nie da. Po prostu nie jest tak, że możemy budować Jak, jakiekolwiek podstawy, jeżeli nie współpracujemy. To, to nie jest tak, że jedna osoba może ignorować, a druga gdzieś tam po prostu robić nic. Tak, tak, no, po prostu tak się nie da. To nie zadziała. Więc czy dbam o domowe ognisko? Tak, pod warunkiem, że ktoś dba o to ognisko domowe wraz ze mną. Jeśli ktoś ignoruje, to ja również. I wtedy nie ma po prostu domowego ogniska, a jak nie ma domowego ogniska, po prostu nie ma rodziny i, i tyle. Um, dobrze byłoby, żeby połączyć w sobie właśnie takie pierwiastki, ja tu mam notatki, takie pierwiastki męskie i kobiece, męskie i kobiece. I nie mówię teraz tylko do kobiet, ale do każdego człowieka, i do kobiety, i do mężczyzny, dlatego że to połączenie pierwiastków męskich i kobiecych powinno występować zarówno w kobietach, jak i w mężczyznach. Każdy z nas ma te pierwiastki, więc nie bójmy się ich połączyć. I to nie jest tak, że zacznę od kobiety, bo to jest mi bliższe. To nie jest tak, że ja, nie wiem, zawsze muszę chodzić w sukniach i tylko ja świetnie potrafię zająć się dzieckiem jako kobieta i tylko ja potrafię, nie wiem, pięknie wyglądać, żeby zaimponować, <laughs> bo to nieprawda. Znaczy mężczyźni również potrafią świetnie wyglądać i zaimponować. Mężczyźni potrafią wyjść na spacer ze swoimi dziećmi, tam pchać wózek i to jest też okej. I mało tego, my kobiety myślimy wtedy o takich mężczyznach, że oni są w takim momencie prawdziwymi mężczyznami. Prawda? Zauważmy, że, że to naprawdę tak działa dla kobiet. To jest fantastyczny facet, chodzi na spacerki z dziećmi i umie zmienić pieluchę. Fenomenalne. Natomiast dla mnie jest niesamowite to, że a jak facet nie umie zmienić pieluchy, to nadal jest facetem, zobaczcie. A jak kobieta nie umie zmienić pieluchy, to gdzieś się odejmuje tej kobiecie kobiecości. Nie kumam. Znaczy ja nie rozumiem. Mogę nie umieć zmienić pieluchy. Nie wiem, nie mam dzieci, więc trudno mi jest może porównywać do takich rzeczy, ale ja na przykład nie umiem gotować. Co bardzo często gdzieś tam wśród kobiet to, to się takie... Ja, ja słyszałam wielokrotnie takie rzeczy, ale ty musisz robić takie rzeczy. Na moje pytanie, dlaczego, Usłyszałam, bo jesteś kobietą. Serio? Słuchajcie, już w średniowieczu twierdzono, że to, to antropologia, antropologia, która ze średniowiecza się wywodzi, że kobieta i mężczyzna różnią się tylko formą rozrodczości. I zobaczcie, my się śmiejemy z tego średniowiecza, możemy się z tego średniowiecza śmiać nadal, ale my dzisiaj trochę więcej amuletów nosimy niż w średniowieczu i wierzymy we wróżki i te inne takie sprawy. A zobaczcie, oni dali podstawę do świetnej antropologii. Po prostu my się różnimy, kobiety i mężczyźni różnią się między sobą jedynie formą rozrodczości. Kobieta rodzi dziecko i nosi je w sobie przez jakiś czas, mężczyzna nie, ale uczestniczy w tej rozrodczości, bo ma swój wkład w, w powstanie nowego życia, dlatego, dlatego kobieta nie jest w stanie samodzielnie temu sprostać. Więc jaki z tego wniosek? Po prostu jest to jakieś tam dopełnienie się i nie ma tutaj lepszy, gorszy, bo co? Bo stanowiska to dla mężczyzn. Ja na przykład nie, nie godzę się na to i nigdy bym się nie zgodziła na to, gdybym pracowała w firmie na jakimś stanowisku, na przykład na stanowisku dyrektora i mój kolega też byłby dyrektorem i on by zarabiał więcej. Bo co? I możemy się śmiać oczywiście z sytuacji, że bo tak, bo kobiety to są niezrównoważone emocjonalnie, bo e, nie wiem, bo pewnie ma okres. Mm-hmm, mm-hmm. Słuchajcie, to trochę działa tak, że w firmie to ja będę zawsze profesjonalna. I nie ma dla mnie znaczenia, na jakim etapie mojego życia prywatnego, intymnego jestem i nie będzie to miało znaczenia. Po prostu jak stoi przede mną klient, to mam być przed nim zawsze profesjonalna. Więc nie za bardzo rozumiem po prostu te um, argumenty. To, co jest dla mnie niesamowicie ważne, to jest to, żeby żyć w zgodzie ze sobą i bez względu na to dzisiaj, czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną. Życie w zgodzie ze sobą. Tak bardzo... Mm, ja mam takiego mm, znajomego, w tym sensie, że go znam po prostu, nie żaden tam jakiś dobry kolega, um, który stworzył taki, nie wiem, portal, jak to nazwać, tam Kobiety do garów. To jest perkusista Kobiety do garów. To już ma jakieś tam swoje konotacje um, takie. I tak sobie myślę, że po co to zrobił? No chyba, żeby pokazać taką męskość tych kobiet, ale to nie rozumiem po co. Przecież mo- można być silnym siłą taką, jaką my mamy w sobie. Jeśli mamy część tych pierwiastków męskich i część żeńskich, połączmy je jakoś, I, i, tak, i tak zróbmy. Jest, jesteśmy tutaj kompletni w tym, jacy, jacy właśnie jesteśmy. I to życie zgodnie ze sobą polega na tym, znaczy na pewno nie polega na tym, że życie zgodnie ze sobą to jest, bo jestem kobietą, to będę robić to, a ty jesteś mężczyzną, to będziesz robić to. Nie. Po prostu żyj zgodnie ze sobą. Kobiety do garów super, a jednak się okazuje, że najlepsi kucharze na świecie to mężczyźni. I to pokazują statystyki. Ale czy to ma dla mnie jakieś znaczenie? Gdybym uwielbiała gotować, to bym to robiła. Na przykład ja nigdy nie, nie lubiłam kwiatów, w tej chwili je pokochałam i w ogóle jakiś ogród też mam. I o, tutaj też dzisiaj przepiękny kwiatek jest, jest też cały bukiecik. Więc no, no, nie, nie za bardzo rozumiem mm, takie mm, szufladkowanie. Nie szufladkujmy, bo nie ma po co. I tak sobie myślę, że wstawka, która jest na początku filmu Let's Go Girls, ma się do czego? Let's Go Girls, żyjemy po swojemu. Let's Go Girls, let's live. I to, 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 to jest niesamowicie dla mnie ważne teraz, po prostu żyć tak, jak chcesz żyć. I ponieważ jest jednak jakiś umowny Dzień Kobiet, co mnie zastanawia, bo nie ma Dnia Człowieka. Jakie to byłoby piękne, gdyby był Dzień Człowieka. Ale jeśli mamy Dzień Kobiet, so let's go girls i pokażmy, że nie trzeba być kobietą, żeby... Może inaczej, bo często się mówi tak, e, ludzie i kobiety. Boże, jakie to jest straszne, to jest okropny żart, to jest przykry żart. E, pokażmy, że, że fajnie, że po prostu jesteśmy super kobietami, dlatego że jesteśmy super ludźmi, a nie dlatego, że jesteśmy kobietami. Bo wybaczcie, ale w naszej kobiecości nie ma nic wyjątkowego, a w naszym człowieczeństwie już owszem. I jako kobieta już był taki jeden nie tak dawno, co mnie tutaj tak skomentował bardzo dobitnie, pisząc: jesteś kompletnym zerem. Hmm, seriously? Nie, nie przekonałeś mnie. Szanowny panie, nie przekonał mnie pan, nie jestem kompletnym zerem i nie dlatego, że jestem kobietą, tylko dlatego, że jestem w pełni człowiekiem, dlatego, że żyję zgodnie ze swoimi wartościami. Jak ktoś nie potrafi, zapraszam na sesję, ale to, a, to kryptoreklama, ale y, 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 tak sobie myślę, że przecież każdy, kto chce, może żyć zgodnie ze sobą. Czemu nie ty? Ty, ty, ty i ty. Dokładnie tak. I nie dlatego, że jesteś kobietą i nie dlatego, że jesteś mężczyzną, dlatego, że jesteś człowiekiem.
Działaj. Do roboty. Pozdrawiam serdecznie w Dzień Kobiet. Let's go girls!